I jedziemy rozmawiać.
Hej, hej, z tej strony Majka, dzisiaj jesteśmy w znowu Stick Fight. Dzisiaj nie z Sewerynem, tylko z bankierem.
Elo. To ja, jak zwykle zresztą.
Co mówiłeś wcześniej?
Że mam pomysł na serię.
No, dawaj.
Będziemy jeździć po restauracjach, będziemy komentować, czy są dobre.
Super, jak Magda Gessler.
No. Też będziemy chodzić, też będziemy talerzami napierdalać.
Teraz będziemy mieli wszystko na, za darmo i będziemy talerzami nadupiać.
No. Wiesz, byś zro byśmy zrobili one bite challenge.
<laughs> Ta, ty taki pulpet, żebyś wszystko zeżarł. No, na hita.
Powiedział Mike, który ledwo na rowerze jeździ, hulajnogę sobie kupił, żeby się nie zmęczyć.
<laughs> Zamknij mordę, fryto.
No słuchaj, prawda czasem boli.
Aha!
Le ledwo na rowerze jeździ, bo sobie kupił hulajnogę, nie?
Pis, pis, pis.
Dawaj.
A!
Haha!
Haha! Ty kurwa łysa!
Pulpę cio, ty mam, ty, ty cwany tłuścioszku.
<laughs> No co?
Easy.
Easy!
Easy. I? Patrz i wpadnę sobie, o!
<laughs> Coś ty zrobił.
To tego się nie mam pojęcia. To jest faktory niby. Chodź tu kurwa bananie jebany.
<laughs> No co?
O. Easy, easy. Easy.
A! Siup. Siup. Szybko!
Co ty robisz?
Siup. Siup.
Co ty odwalasz?
Siup.
Co ty robisz?
Siup, nie, nie.
A. Co ty robiłeś? Jak ty to robiłeś?
No przeskakiwałem przez to.
Piu. Tam idź. Idź tam, tam.
Tak. Ała! Węże, dobrze, dobrze!
Może ja się węże gryzą.
Yeah!
Nie. Hulajnogę kupił, kur.
Mój sztylet! Nie. A kysz! <laughs> A kysz! A kysz!
Oj!
<laughs> Co ty zrobiłeś? <laughs> Oj!
Oj!
<laughs> Hopsa!
No co ty robisz? Czemu to znika samo?
No bo ty masz lagi jakieś.
Ja nie mam żadnych lagów, ty.
Ale to ty przez, u mnie przenikasz przez mapę.
Aha. Ja!
Nie! Odejdź! <laughs> Nie, nie, nie! Szybko! Jest!
Kurde.
Ten, co się rzucił na mnie, jaka furia.
Nara!
Aj. Om. Się.
Ha.
Nie, no tak naprawdę to ja jestem twoim ojcem. A?
Lepa!
Kurwa, lamusie, chodź tu, dobrze.
Nie!
Ja, ja widziałem, obejrzałem twój filmik, jak grałeś z Sewerynem, Sewerynku.
<laughs> Widzisz, ja, ja, ja klęczałem do ten, do, z pierścionkiem, widzisz?
Ja już widziałem, jak ty chodzisz. A on, grubasie w ogóle.
Oglądałeś ten mój odcinek, no i co? Że oglądałeś.
No i widziałem, że ty tak podchodzisz i że wypniesz, to ja teraz cię zszarżowałem. A!
Lepa taka jest, nie? Ja, ja, ten, ja robię tak, że ja po prostu jeden, jeden hit i cię wrzuca wtedy w, <laughs> w kolce.
No. No podchodzisz.
A wiesz, jak ja tak przeskakuję? No nie, myślałem, że polecisz.
No dobrze.
Ej, co to jest za broń?
A. Nie wiem, jakaś popierdolona. Siu. Tu, tu, tu.
Ha.
Oho. Więcej wę węziów?
O nie!
Więcej węziów? I, i,
A! Dobra, sztylet będzie lepszy.
i, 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 Węże rakietowe.
Dostał!
Sieknij go. Dobrze.
Szybko! Dajcie mi to!
Zagryź się kupę. Aj.
<laughs>
Łaska.
No co? Żyj! Dobrze. O ty łajzo!
O kurwa.
Aaaa!
Nie podchodź to.
Jest.
Co się stało?
No wypadłeś znowu przez mapę.
A. Szybko.
A!
Wywal.
<laughs>
Kluczer. Chodź tu.
To jest karabin z jakiejś tam wojny.
To, no to jest Mauser polski.
No nie mogę tu wskoczyć.
I kur... E.
<laughs>
Pozycja snajperska.
Właśnie złą pozycję snajperską.
Nie.
W dupę!
Nie. Nie.
Obsrana dupa kamieni kupa.
O, ty, o, wywaliło mnie.
Ha! Dostał dzidę! Jak to?
A, dostałem laga.
Dostałeś. <laughs>
Ej, wywaliło mnie. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się, widzowie.